Ewangelia Łukasza, siedemnasty rozdział. Od razu przejdę do czytania krótkiego fragmentu z Ewangelii. Ewangelia Łukasza, siedemnasty rozdział, od dwudziestego wiersza jest napisane tak. Zapytany zaś przez faryzeuszów, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, odpowiedział im i rzekł: Królestwo Boże nie przychodzi dostrzegalnie. Ani nie będą mówić, oto tutaj jest, albo tam, oto bowiem Królestwo Boże jest pośród was. Królestwo Boże nie przychodzi dostrzegalnie. Dlaczego? Przecież Bóg chce objawiać się, Bóg chce objawiać swoją moc, swoją chwałę, chce być poznany, nie chce być ukryty. Bóg chce być poznany i Bóg objawia się, rozszerzając swoje królestwo, tak? Objawiając swoją władzę. Królestwo Boże, no to manifestacja Bożej władzy, Boże rządy. Dlaczego Jezus mówi, że Królestwo Boże nie przychodzi dostrzegalnie? Czy to znaczy, że Bóg coś robi, ale w ogóle tego nie widać, nie ma żadnych symptomów, nie widać, nie słychać, nic się nie dzieje, po prostu nikt nic nie wie, a Królestwo Boże przychodzi? Jak myślicie? Czy to o to chodzi, że nie przychodzi dostrzegalnie? Czy raczej nie chodzi Panu Jezusowi o to, że ono przychodzi niedostrzegalnie dla tych, którzy nie umieją rozpoznać albo nie chcą rozpoznać? Bo czy rzeczywiście nie ma żadnych symptomów, kiedy przychodzi, kiedy manifestuje się Królestwo Boże? Czy nie ma żadnych symptomów? Czy to możliwe? Symptomy są, ale często są niepozorne. Nie takie, jak ja bym chciał. Nie takie, jak ja uważam, że powinny być. Królestwo Boże przychodzi i objawia się, i objawia się wyraźnie, ale nie jest tak, jak powinno być, bo ja uważam, że powinno być inaczej. I dla mnie wtedy, gdy mam takie myślenie, Królestwo Boże przychodzi, ale dla mnie niedostrzegalnie. Łapiecie, co chcę powiedzieć, tak? Więc ważne jest, jak patrzymy, jak słuchamy, jakie przekonania w sercu nosimy. Ewangelia. Ewangelia mówi również o Królestwie. Jezus mówi, że Ewangelia o Królestwie będzie głoszona po wszystkich krańcach ziemi, tak? Ale ta sama Ewangelia, o której Jezus mówi, że nie przeminie i będzie głoszona po całych krańcach ziemi, dla wielu ludzi, jeśli nie dla większości, wydaje się wręcz głupia, beznadziejnie głupia, tępa, dla prostaków. Czyż nie jest tak napisane? Że to jest głupie zwiastowanie? Ewangelia wydaje się głupia. Jest głupia?
Czy Ewangelia to, czy Ewangelia to głupoty? Dla durniów, dla prostaków, dla naiwniaków? Ale jednak wydaje się głupia. I to nawet nie ja to powiedziałem, tylko to apostoł Paweł powiedział. Przez głupie zwiastowanie. E, głupia wydaje się dla tych, którzy mają poczucie, że wiedzą, jak powinno być, wiedzą, jak należy rozstrzygać, co jest prawdą, a co nie, i potykają się o to swoje poczucie, że wiedzą. Mędrcy łapani są w pułapkę swojej własnej mądrości. Tak mówi Słowo Boże. Prawda, Rysiu? Coś takiego. Mędrcy łapią się w pułapkę swojej własnej roztropności i, i mądrości. Mądrość nie jest zła, ale jeżeli człowiek polega wyłącznie na sobie, albo przede wszystkim na sobie, to łapie się w pułapkę. Ewangelia wydaje się prosta, czasami za prosta. My z tym mamy problem. Mówimy, Bóg powiedział tak, ale. I po tym ale już nie jest to, co Bóg powiedział. Bo Ewangelia wydaje się za prosta. Jeszcze inaczej bym powiedział, Ewangelia wydaje się zbyt piękna, żeby mogła być prawdziwa. Nie, to jest zbyt proste i zbyt piękne, żeby to mogła być prawda. Więc trzeba do tego coś dołożyć. To jest zbyt piękne i zbyt proste, żeby mogło być prawdziwe, że Bóg, Syn Boży, był w stanie stać się człowiekiem, wziął na siebie nasze winy, nasze przekleństwa, nasze choroby, całą naszą biedę, dokonał zadośćuczynienia Bożej sprawiedliwości i przyniósł nam pojednanie z Ojcem. I przyjmując Jezusa, możemy mówić do Boga, do Boga, Stwórcy Wszechświata. Ojcze, ale również Tato. W Duchu Świętym, którego Bóg nam udzielił. No nie, ktoś powie, to jest zbyt proste i zbyt piękne, żeby mogło być prawdziwe. Więc ja wolę zostać przy moim obrazie Boga surowy, odległy i nie wiadomo do końca, o co mu chodzi. To jest, wydaje się, zbyt piękne, żeby mogło być prawdziwe, że wystarczy przyjąć wiarą, wystarczy przyjąć wiarą, że wykonało się na krzyżu wszystko, co było potrzebne i że my na bazie tego, co Jezus uczynił, a nie na bazie naszych starań, otrzymujemy życie. I to życie w obfitości. Otrzymujemy Bożą mądrość, siłę, wiecie, miłość Boża jest rozlewana w naszych sercach. Przemieniamy się, doskonalimy się, otrzymujemy status niewinnych i sprawiedliwych przed Bogiem. No to już jest gwóźdź do trumny.
Że ty i ja, jeżeli przyjęliśmy Jezusa, a widzę tu co najmniej parę osób, które przyjęły Jezusa. Przekomarzam się z wami, te co najmniej parę. <laughs> Ci, którzy Go przyjęli, dał im prawo stać się dziećmi Bożymi. To znaczy, że przed Bogiem w świecie duchowym otrzymaliśmy status niewinnych i sprawiedliwych. Nie naszą własną sprawiedliwością, ale sprawiedliwość Chrystusa przeszła na nas. Na nas złożone zostały nasze grzechy, nasze przekleństwo, nasze choroby. Na, na Niego to zostało złożone, na Niego. Jego sprawiedliwość, Jego moc, Jego życie zostało darowane nam. To jest tak piękne, ale tak proste, że wydaje się, że aż niemożliwe. A jednak to jest prawda. A jednak to jest prawda. Przyjąć wiarą już, i, ale no, no coś, to Agnieszka, przyjąć wiarą już, to niesprawiedliwe jest. Coś, coś trzeba jednak od siebie dać. Chociaż, chociaż komuś zakupy zrobić. Przeprowadzić kogoś przez ulicę. No, co, jakiś mały uczyneczek, no, żebym miał poczucie, że jednak, no. Co, pomodlić się za pastora? Na przykład. To jest dobry uczynek. A jednak, a jednak sprawiedliwość to jest coś, co jest darem, a nie wynikiem naszych starań. Jest po prostu darem. Chrystus to jest wynikiem starań, ale nie naszych. To jest wynikiem poświęcenia i ofiary Jezusa Chrystusa. Więc wierzę, że między innymi to też kryje się w tym słowie, że Królestwo Boże przychodzi niedostrzegalnie, ale niedostrzegalnie dla tych, którzy mają tak gęste te filtry, że po prostu nie mogą tego przyjąć. I nie chcą się tych filtrów pozbyć. Filtry myślowe. Filtry, jeśli chodzi o sposób patrzenia. Kilka przykładów. Kilka przykładów z Biblii, że Ewangelia jest prosta, Królestwo Boże przychodzi, jest blisko na wyciągnięcie ręki, ale czasami można się z nim rozminąć, można tego jakby nie zauważyć, nie zaakceptować, bo jest nie po naszemu. Ze Starego Testamentu pamiętacie trędowatego dowódcę wojsk syryjskich Naamana. Usłyszał dobrą nowinę. Oczywiście to jest Stary Testament, to jeszcze nie była stricte Ewangelia, tak jak my rozumiemy. Ale dla niego to była Ewangelia, bo dla niego to była dobra nowina, że nie musi na ten trąd umrzeć, że może być uzdrowiony, że jest rozwiązanie, że jest ktoś, kto po prostu uzdrowi go. Tym kimś jest, pamiętacie, nie pamiętacie? Reniu, nie pamiętasz? Staszek, pomóż. Elizeusz, Elizeusz, uff. Ale by wyszło, jakby się okazało, że nie pamiętamy. Elizeusz.
I no to on bierze, wiecie, majątek, w sensie tam drogie szaty, jakieś tam, wiecie, złoto, kupi sobie to uzdrowienie, zasłuży na to uzdrowienie. Przyjedzie i tak sobie wyobraża, że ten Elizeusz wyjdzie, wzniesie ręce, wezwie donośnym głosem imienia pańskiego. Będzie taka, wiecie, no, przyjeżdża dostojny gość, to i uzdrowienie powinno być dostojne, a nie jakieś takie, wiecie, no. Na szybko to se można chrzcić, chrzcić chciałem, mówię. On, no, bo on go ochrzcił w pewnym sensie. E, e, zanurzać tam, wiecie, kogoś innego, ale tu dowódca przyjeżdża, oczekuje szacunku, respektu. Ma filtr. Respekt za respekt. To jest jego filtr. A Elizeusz w ogóle do niego nie wychodzi, wysyła swojego człowieka i mówi: siedem razy zanurzysz się w Jordanie, jesteś zdrowy, możesz jechać do domu. Co to, to nie. Takiego policzka nie przyjmę. Nie będę robił z siebie durnia. Wracamy. Jak czytamy tą historię, Naaman był naprawdę zły, zdenerwowany, wściekły i poczuł się urażony, że jego godność została tutaj podeptana. Poczuł się zlekceważony. Włączyły się filtry. I nikt mu nie zabraniał pojechać. Mógł pojechać. I co? I na ten trąd by umarł. Tak? Bo zbyt piękna była dobra wiadomość, którą usłyszał, zbyt prosta, żeby mogła być prawdziwa. No to by pojechał. Ale rozsądniejsi od niego byli jego towarzysze, jego słudzy. Mówią do niego: panie, no jakby ci Elizeusz kazał nie wiem jaką trudną rzecz zrobić, to wszystko byś zrobił. A on ci kazał siedem razy do wody wejść i, i, i... Czy to jest rozsądne? Tyle tu jechaliśmy. I poszedł po rozum do głowy. Pamiętacie tą historię? Zanurzył się siedem razy. I co? I był uzdrowiony. Ale mógł się z tym bardzo łatwo rozminąć. To był jeden, jedna jego decyzja. Nie będziecie mi mówić, co mam robić, wracamy. Ja tu jestem dowódcą, a wy się macie mnie słuchać. Wracamy. Jedna decyzja. I nie ma żadnego uzdrowienia. Apostoł Paweł, my dzisiaj mówimy apostoł Paweł, mówimy święty Paweł, ale to był Saul z Tarsu, kawał drania. Kawał drania. Krew na rękach. Krew, Biblia nie mówi dokładnie ilu ludzi. Krew mnóstwa ludzi na rękach. Ile dzieci było osieroconych przez Pawła, Biblia dokładnie nie podaje, ale nie jedno. Tak? To nie był święty Saul z Tarsu. To był rzeźnik chrześcijan. Tak?
I potem on się nawraca. Spotyka się z Jezusem. Królestwo Boże rozszerza się przez tego człowieka, który był mordercą chrześcijan. Wiele osób nie było w stanie w to uwierzyć, że to jest możliwe. Omijali go szerokim łukiem. Jeden Barnaba, syn pocieszenia, pamiętacie? Zajął się nim, reszta nie chciała. Ja tam nie wierzę, że ten Paweł się nawrócił. Ja tam przybrał szatkę pobożności, a za chwilę nas, żeby nas po prostu, wiecie, wyłapać, żeby mieć na tacy kolejne setki na rzeź. I wiele osób go omijało, nie wierzyło w jego nawrócenie. Ale Barnaba uwierzył i, i był jego takim mentorem przez dłuższy czas, czytamy w Biblii. Zaopiekował się nim. Z grubsza rzecz biorąc, pół Nowego Testamentu to jest apostoł Paweł, tak? I mnóstwo zborów. Trudno powiedzieć, ile wierzących, ile nawróceń, ile uzdrowień, ile wskrzeszeń, bo dzieje apostolskie wymieniają tylko niektóre. Przecież to nie jest wszystko, co się wtedy działo. A Pan Jezus Chrystus, czy jak chodził po ziemi, to był niewidzialny? Był człowiekiem z krwi i kości, tak? Razem z Nim przyszło na ziemię Królestwo Boże. Czy wszyscy to dostrzegli? Gdzie On był, tam było Królestwo Boże. On nie był niewidzialny, ale był niepozorny. Ten syn cieśli, a ile książek on przeczytał? A jaką szkołę skończył? Żadną. Jeszcze z Nazaretu. W ogóle już samo to, że jest z Nazaretu, to wiecie, to już go skreślało. Królestwo Boże przyszło do ludzi w osobie Pana Jezusa Chrystusa, a jednak było niedostrzeżone. Przez większość, nie przez wszystkich, ale przez wielu niedostrzeżone. Do swojej własności przyszedł, a swoi go odrzucili. Tak? Królestwo Boże nie przychodzi dostrzegalnie, to nie znaczy, że nie przychodzi wcale i że nie jest często na wyciągnięcie ręki. Dalej Jezus mówi, wracam do tego pytania, które zadano Jezusowi, on mówi, że z Królestwem Bożym nie jest tak, że powiedzą, o tu jest albo tam jest. Bo Królestwo Boże jest pośród was. Czyli to znaczy, że nie jest najważniejsze to, co towarzyszy, te objawy, które towarzyszą Królestwu Bożemu, chociaż one są, bo nie sposób sobie wyobrazić, żeby ich nie było. Ale to nie jest teraz, że tam jest Królestwo Boże, tam jest Królestwo Boże. Ewangelii towarzyszą takie rzeczy, że ona przyciąga tłumy ludzi. Za Jezusem chodziło ile ludzi? Dwójka? Trójka? Tłumy.
Gdy głoszona jest Ewangelia, gdy rozszerza się Królestwo Boże, coś się dzieje, jest poruszenie, jest kontrowersja. Jedni są za, drudzy są bardziej jeszcze niż ci za, drudzy są jeszcze bardziej przeciw. Są znaki, są cuda. To jest normalne symptomy Królestwa Boże. Robi to na ludziach wrażenie. Tam, gdzie Królestwo Boże się manifestuje, to robi na ludziach wrażenie, tak? Jezus jest tego najlepszym, koronnym przykładem. Najlepszym przykładem we wszystkim. Ale Jezus mówi, to nie jest Królestwem Bożym, że no tam jest, tam jest, tu, tam, tam idźcie. Czyli chociaż Ewangelii towarzyszą te rzeczy, które tu wymieniłem, one nie są najważniejsze. To nie jest tak, że tam są tłumy ludzi, to tam jest Królestwo Boże, żeby się tym nie sugerować. Gdzie jest głoszona Ewangelia, ludzie są przyciągani. Oczywiście nie wszyscy, ale jednak ludzie pragną pojednania z Bogiem, pragną prawdy. I ci ludzie są przyciągani. Ale, ale Jezus wierzę, że chce nam powiedzieć, że nie musimy się, nie możemy, nie powinniśmy kierować się tym, że gdzieś się gromadzą ludzie, no to tam na pewno jest Królestwo Boże. Gdzieś coś się dzieje, to tam na pewno jest Królestwo Boże. Gdzieś tam są znaki i cuda, to tam musi być Królestwo Boże. Tam jest mega wrażenie, mega scena, tam jest pewnie Bóg. Żeby się nie tym kierować, to są objawy, ale to nie jest sedno sprawy. Królestwo Boże nie polega na tym, że tam coś się dzieje, tam coś się dzieje, tam są sumy, yy, tam są tłumy, tam są znaki, tam są cuda. Chociaż kiedy chodzimy w Duchu Świętym, pełni Ducha Świętego, kiedy głosimy Ewangelię, nie sposób, żeby te rzeczy nie miały miejsca. Nie, nie da się oddzielić Ewangelię Bo- Bożą od mocy Bożej. Ewangelia jest mocą Bożą. Tak? Królestwo Boże, Jezus mówi, jest pośród was, a przykład Piotra Zaręby mówi wewnątrz was. Fajnie jeszcze. Wewnątrz was. Więc nie musimy biegać, szukać, gdzie jest więcej coś, wiecie, czegoś, co działa jak magnes na ludzi. Prawdziwy Boży ogień, ogień pochodzący z Bożego Królestwa, rozpala się nie gdzieś tam, nie gdzieś tam, ale wiesz gdzie? Na ołtarzu, który jest ulokowany, wiesz gdzie? W twoim sercu. Możesz powiedzieć, w moim sercu jest ten ołtarz. W moim sercu jest ten ołtarz, gdzie rozpala się ogień Boży. Ogień pochodzący z Królestwa Bożego. Nie tam, nie tam, nie tam, gdzie coś się dzieje, nie tam, gdzie są tłumy ludzi. W twoim i w moim sercu. Jeżeli mieszka Chrystus, jeżeli jesteś pojednany, a jesteś, W twoim sercu, często za zamkniętymi drzwiami, może nikogo przy tym nie być, rozpala się ogień. Po cichutku. Nikt nie widzi. Nikt oprócz jednej osoby. Ela, wiesz o, o kogo chodzi? Nie mów głośno. <laughs> Jeszcze o kogoś innego. Boga. Tylko, wie, tylko wiemy my, czyli tam, gdzie jesteśmy w tej komorze, i Bóg. Ogień Boży rozpala się w prawdziwej społeczności. Czy to jest społeczność w komorze? Kiedy mówimy do naszego Ojca, jak Jezus mówi, i tylko Ojciec wie i słyszy i odpłaci nam jawnie za to, co się dzieje w ukryciu, ale też w prawdziwej społeczności Bożego ludu. Gdy jest prawdziwa społeczność, gdy łączą się dzieci Boże razem, rozpalany jest Boży ogień w zgromadzeniu Bożym. Bo Bóg ma upodobanie, żeby przebywać w chwałach swojego ludu. Jezus sam powiedział, gdzie dwoje lub troje ze względu na mnie się zgromadzą, tak? Jestem pośród nich. Tam jest, a gdzie jest Jezus? Tam jest Królestwo Boże. To jest definicja Królestwa, Bo- Królestwa Bożego najprostsza. Królestwo Boże nie jest tam czy tam, ale jest tam, gdzie czczony jest Bóg w duchu i w prawdzie. Czy w samotności jesteś, czy w małej grupce, czy w zgromadzeniu dużym, czy w ogromnym zgromadzeniu. Ważne jest, czy, czy Bóg jest czczony w duchu i w prawdzie. Tam Królestwo Boże jest jak najbardziej obecne i manifestuje się. Bo Bóg zdecydował się, że nie pozostaniemy tylko dla Niego Jego ulubionymi stworzeniami, ale zdecydował, że chce nas włączyć w swoją rodzinę, a więc nie będziemy już tylko koroną Jego stworzenia, ale ci, którzy przyjęli Jezusa, staną się Jego rodzonymi, pełnoprawnymi dziećmi i staną się zarazem częścią wielkiej Bożej świątyni, duchowej budowli. Dla świata jesteśmy kapłanami Bożymi, ale dla Boga jesteśmy Jego dziećmi. Chrystus w nas jest napisane, że to jest nadzieja chwały. Nadzieja to znaczy oczekiwanie, że na tej podstawie spodziewam się chwały Bożej, czyli Bożej mocy. Spodziewam się przejawów Bożej mocy, przejawów Królestwa Bożego, bo Chrystus mieszka we mnie i Chrystus mieszka w tobie i ty i ja razem możemy spodziewać się tego, że objawiać się będzie Boża moc i Boże Królestwo w nas. Ale to nie przychodzi z zewnątrz, gdzieś tam Królestwo Boże trzeba gdzieś pobiec, ale to wychodzi z, z naszego wnętrza. Tam, gdzie mieszka Duch Święty. Kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. I Jezus powiedział, z jego wnętrza popłyną potoki żywej wody.
Więc Bóg, Bóg tak zdecydował, że Królestwo Boże nie jest gdzieś tam niezdefiniowane. Dla wielu ono może być niedostrzegalne. Dla wielu nawet jak ono przychodzi, jest jakby przezroczyste, niedostrzegalne. Ale jednak dla tych, którzy uwierzyli i chcą chodzić w duchu i w prawdzie, ono jest dostrzegalne. Jak najbardziej namacalne. I Królestwo Boże jest w nas, w naszych wnętrzach i pośród nas. Skoro Jezus jest w tobie, to Królestwo Boże jest w tobie. Ten skarb, ten niesamowity skarb, żeby było jeszcze przedziwniej, nosimy w naczyniach złotych, Rysiu, czy z diamentowych, nie pamiętam. Nabrałem cię? Tak, tak, ale no tak, okej, no dobrze, no to jakoś tak. pięćdziesiąt pięćdziesiąt, no ale w połowie cię nabrałem. W połowie cię wkręciłem. Ten niesamowity skarb nosimy w naczyniach, które są gliniane. Zastanówmy się chwilkę, co to znaczy naczynie gliniane i co znaczyło w tamtym czasie. I tu ważnej rzeczy dotknąłeś. Nam się kojarzy przede wszystkim naczynie gliniane to kruche, tak? Łatwo je zarysować, łatwo je jakiś uszczerbek albo w ogóle potłuc, prawda? Ale w Biblii też naczynie gliniane to naczynie pospolite, to naczynie do celów pospolitych. W wielkim domu są naczynia gliniane i są naczynia do celów zaszczytnych, już z, z lepszych, że tak powiem, tworzyw. Czy może one, nie wiem, może one i były gliniane, teraz nie pamiętam, ale chodzi o to, że do celów takich pospolitych. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że nam się może wydawać, że jesteśmy jak kruche naczynie. I nam się może nawet to często wydawać. Wydaje ci się tak często? Nie wiem, czy was zapytać o podniesienie ręki, bo, bo to mi się tak często wydaje. Kruche naczynie. Kruchutkie. A jednak w tym naczyniu skarb z nieba, skarb z Królestwa Bożego. Mało tego, może się wydawać, że jesteś naczyniem pospolitym i do celów pospolitych. Może ci się tak wydawać, ale tak nie jest. Bo nosisz w sobie skarb, nosisz w sobie Boże, można tak powiedzieć, źródło jakby, które bije w tobie. Duch Święty mieszka w tobie. Pieczęć Bożego Ducha jest na tobie. Nosisz Boże życie w sobie. Nie jesteś naczyniem pospolitym i nie jesteś naczyniem do celów pospolitych. Możesz co najwyżej, jeżeli uwierzysz w to i dasz się oszukać, zdecydować się być naczyniem do celów pospolitych. I o tym Biblia mówi.
Że kto, w zależności jakie podejmie decyzje w swoim życiu, stanie się naczyniem do celów pospolitych albo stanie się naczyniem do celów zaszczytnych, gdzie Bóg będzie mógł szczególnie objawiać się, czyli Królestwo Boże będzie mogło szczególnie objawiać się. Więc nie dajmy się tej łudzie, że jestem naczyniem do celów pospolitych albo jestem naczyniem pospolitym. Przez to, że jesteśmy naczyniem glinianym i kruchym, możemy taki, wiecie, mimowolnie wkodowany, wkodowane takie przekonanie nosić w sobie. Czasami latami. Ci wierzący to są do celów specjalnych, zaszczytnych. Ja jestem zwykły, jak się mówi, żuczek, robaczek, szaraczek. Asia, szaraczek chyba się mówi, nie? Kiedyś się mówiło, jak byliśmy młodzi, nie? <laughs> Nie jesteś... Co ja w ogóle dzisiaj gadam? <laughs> Nie wiem. Nie jesteś naczyniem do celów pospolitych i nie jesteś naczyniem pospolitym. Jesteś owszem naczyniem glinianym, ale nosisz w sobie niesamowity skarb z nieba. I możesz zdecydować, że ten skarb będzie z ciebie emanować, że to się będzie w tobie pomnażać, że będziesz wzrastać, że Bóg będzie cię używał w sposób niesamowity. Możesz zdecydować, że przyjmiesz taką postawę zaufania Bogu, czci dla Boga, polegania na Bogu, szukania najpierw tego, co Boże w pierwszej kolejności. Możesz zdecydować. Bóg chce emanować w tobie, Bóg chce emanować przez ciebie. Umieścił swój skarb w tobie i we mnie. Kompletnie Bogu nie przeszkadza. To jest niesamowite. Bogu kompletnie nie przeszkadza, że nie wiesz wystarczająco dużo, że się nie nadajesz, że nie umiesz wielu rzeczy. Możesz się zarzekać, przekonać wszystkich dokoła, że nie wiesz wystarczająco dużo, nie masz wystarczająco doświadczenia, nie nadajesz się, nie umiesz, a Bogu kompletnie to nie przeszkadza w tym, żeby mógł emanować przez ciebie, objawiać się w potężny sposób przez ciebie. Jeśli zdecydujesz, że chociaż jesteś glinianym naczyniem, chcesz się skupić na tym skarbie, który ci jest dany, którym jest Chrystus w tobie. Nadzieja Bożej mocy, Bożej chwały, Bożych przemian. Nie tylko w twoim życiu, ale dokoła ciebie. Amen.